W sobotę 9 marca odbyło się spotkanie z rolnikami. Andrzej Sobociński, jeden z przedstawicieli rolników, powiedział, że Donald Tusk powiedział, że nie zamknie granicy, będzie natomiast zdejmował nadwyżkę zboża z Polski. Pod koniec konferencji doszło do incydentu. Spotkanie próbował zakłócić jeden z mężczyzn, krzycząc, że Sobociński jest podstawionym słupem. Z kolei przewodniczący Solidarności Tomasz Obszański po spotkaniu z premierem Donaldem Tuskiem powiedział, że nic nie zostało ustalone. Poinformował, że premier obiecał dopłaty na poziomie 1,5 miliona złotych i niewiele więcej. Jest bardzo duży chaos. Prezydent Francji Emmanuel Macron powiedział, że jeśli Rosja zaatakuje Kijów albo Odessę, to istnieje duże prawdopodobieństwo wysłania francuskich wojsk na Ukrainę. Tymczasem w alternatywnym, równoległym wszechświecie rozwija się męski ruch równościowy. Minister Obrony Narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz poinformował, że niestety trzeba być przygotowanym na najgorsze i najtrudniejsze scenariusze w kontekście wojny na Ukrainie.